Cześć kochani, witam Was w kolejnym unpackingu i dzisiaj otworzymy sobie kolejną paczkę od widza. To jest, słuchajcie, taka troszeczkę spóźniona paczka z okazji moich urodzin, które były siedemnastego lipca, gdyby ktoś jeszcze o tym nie wiedział. No ale dopiero teraz właśnie jeden z moich widzów postanowił ją dla mnie zrobić. Także uznajmy, że jeszcze paczka urodzinowa, ale po prostu dostałam to później. Także to jest, słuchajcie, paczka od Dominika, o którym już ostatnio Wam mówiłam, bo podsunął pomysł na jeden z ostatnich odcinków, czyli taki film edukacyjny o zebrze kwaga. Także to jest ten sam widz, czyli Dominik Nowak, który bardzo dobrze się zna na zwierzętach i właśnie podsunął mi pomysł na ten odcinek o tej zebrze. No i teraz wysłał mi paczkę, w której będą bardzo ciekawe rzeczy. Na razie nie będę Wam zdradzać. W sumie to nie wiem dokładnie, co tutaj będzie. Wiem tylko takie, wiecie, zajawki jakieś, jak ze sobą pisaliśmy. No, także jestem bardzo ciekawa, już otwieramy. Dobrze, udało mi się to otworzyć i teraz tutaj na sam początek mamy liścik. A, w tą stronę, ok. Cześć Julia, serdecznie Cię pozdrawiam z ciepłego Pomorza. Przesyłam Tobie następujące zwierzęta, tak, bo będą tutaj, słuchajcie, figurki. Biały paw indyjski, słonica indyjska, samiec dzięcioła wielkodziobego. Chyba tak, no. <laughs> Także to będą te figurki, zaraz je zobaczymy. I tutaj mamy jeszcze pocztówkę ze Szczecinka, tak. I tutaj, o, mamy magnesik ze Szczecinka. Tam akurat jeszcze mnie nie było. Ale jak najbardziej mogę to przyczepić do lodówki. Bardzo ładny, taki tutaj księżyc. Mamy jakąś postać na tym księżycu. Bardzo ładny też taki widoczek nocny z łabędziami. Jeszcze tak. Dobra.
A więc tutaj jest figurka, którą chciałam mieć i część z Was może już o tym wiedzieć, że bardzo o niej marzyłam, bo robiłam film z nowościami Papo dwa tysiące dwudziestego czwartego i naprawdę chciałam mieć tego pawia. Jest to, tak jak tam było napisane, biały paw indyjski. No, to jest, słuchajcie, nowość dwa tysiące dwudziestego czwartego z Papo. I wow, on wygląda tak pięknie. Tutaj próbuję Wam jakoś wyostrzyć ten jego pyszczek, taki ma dzióbek. Oczy ma chyba szare, albo po prostu białe i tylko ma namalowane źrenice, ale taki ma ładny ogon tutaj z pawimi oczkami. No i to jest paw biały, więc dlatego ma tutaj takie szare te oczka. No i tutaj jeszcze jego nóżki i taką tutaj ma fajną strukturę tego ogona pod spodem. I trzeba przyznać, że bardzo ładnie ma wyrzeźbione piórka tutaj. Także pierwsza figurka, no bardzo mi się podoba, bo właśnie była moją wymarzoną z tych nowości Papo, że bardzo dziękuję. I teraz tutaj, tak przypadkowo, wyjęłam taki oto, powiedzmy, domek z drewna i tutaj mamy takie serduszko. To jest chyba z jakiegoś zestawu Schleicha, ale nie jestem teraz w stanie powiedzieć z którego. I jeszcze do tego mamy tutaj sałatę z firmy Schleich i mamy też miseczkę dla pieska, taką zieloną. Kolejne akcesoria do kolekcji. I tutaj jeszcze widzę, że mamy zabawkę dla kotów, czyli taki kłębek i mamy też coś dla zwierzaczków. Takie coś podobnego w pyszczku ma alpaka z tego zestawu, więc to jest właśnie coś w tym stylu, taki kawałek jakiejś sałatki czy trawy do pyszczka. Teraz tutaj. Okej, to jest ten dzięcioł wielkodzioby z firmy CollectA bodajże, jeśli dobrze pamiętam, bo właśnie ten dzięcioł jest taki wyjątkowy, bo jak widzicie jest umieszczony na części drzewa, na gałęzi po prostu, albo to mogło być też odwzorowanie jakiejś części po prostu drzewa. A sam dzięcioł wygląda właśnie tak, jest czarny i ma tutaj taki bardzo długi dzióbek, bardzo ładny ten kolor oczu i ma jeszcze tutaj taki czerwony grzebień. No, piórka też ma pięknie wykonane i jeszcze tutaj te nogi takie rozłożone. No, sama ta kora tutaj na drzewie też pięknie wygląda. I jeszcze mamy tutaj takie zadziorki różne, takie dziury różne. No, wygląda to naprawdę mega. I właśnie tutaj ten dzięcioł sobie tak dziubie w tym drzewie. No, wow. I tutaj mamy jeszcze właśnie podpis, że to jest CollectA. Coś nie może mi dzisiaj wyostrzyć, ale tutaj właśnie widzicie CollectA. Dobra, i jeszcze tutaj będzie Tak jak tam było napisane, słonica indyjska i wiem, że jest ona z firmy Schleich. O, wow, no tego słonia jeszcze nie mam w swojej kolekcji, mam tylko afrykańskie, a to jest właśnie słoń indyjski, ale można też powiedzieć słoń azjatycki, dokładnie samica. No przepiękną ma strukturę tego ciała. Zobaczcie, jaką ma skórę, taką pomarszczoną. Widać wszystkie tutaj zmarszczki, jakieś załamania. Długa trąba, krótkie uszy. Nie ma ciosów, więc widać, że jest to samica. No, ma piękną trąbę i tutaj jeszcze detale. A jeszcze spód, zobaczcie jej nóg, jakie tutaj ma piękne detale. I na brzuchu też. Naprawdę wow. Tutaj Schleich się po prostu postarał, jeśli chodzi o tą słonicę. No i wiem to też z doświadczenia, bo mam już właśnie słonia. Okej, to chyba będzie wszystko z tej paczki, bo tutaj już zostało tylko takie wypełnienie na sam koniec. Okej, a więc tak wygląda cała zawartość tej paczki, czyli dostałam trzy figurki z różnych firm i jak widać różne gatunki zwierząt, czyli biały paw, dzięcioł wielkodzioby i słoń azjatycki, czy też indyjski. No, także to są właśnie takie piękne trzy figurki, z których jestem bardzo zadowolona i dziękuję, Dominik, że mi je wysłałeś. I mamy jeszcze magnes z Szczecinka i takie akcesoria dla innych figurek w mojej kolekcji. No i jeszcze pocztówka z listem z tyłu, też jak widać ze Szczecinka. No, także to była dosyć taka wyjątkowa paczka, bo jednak rzadko dostaję właśnie takie paczki z figurkami, których nie mam w kolekcji albo są moimi wymarzonymi. Także bardzo dziękuję właśnie za taką paczkę, gdzie dostałam figurki, których jeszcze nie mam i są właśnie tak wymarzone. Także naprawdę jestem zadowolona, one są świetnie wykonane, jak zresztą widzieliście na tych moich przybliżeniach. Także jeszcze raz dziękuję, Dominik, za wysłanie tej świetnej paczki. Jestem naprawdę zadowolona ze wszystkich rzeczy. I jeśli chcecie zobaczyć poprzedni odcinek z otwierania paczki od widza, to zostawię Wam w opisie linka, bo już kiedyś Dominik wysłał mi paczkę z inną zawartością i tam też była figurka zwierzaka. Także jeśli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to zostawię Wam właśnie odnośnik w opisie tego filmu do tamtego poprzedniego. I jeszcze raz przypominam, że jeśli chcecie wysłać mi jakąś paczkę, to napiszcie do mnie wiadomość na mediach społecznościowych, gdziekolwiek, gdzie macie konto, to wystarczy do mnie napisać, że chcecie wysłać paczkę i, i wtedy tam ustalimy szczegóły wysyłki czy tego, co akurat chcecie wysłać. Także wszystkie linki do moich social mediów, wszystkie nazwy są właśnie podane w opisie i tam możecie się kontaktować, jeśli chcecie mi coś wysłać. To oczywiście nie muszą być wymarzone figurki, czy takie, które Wam podam. Co chcecie wysłać, to możemy razem ustalić albo nie musimy ustalać, wtedy to będzie taka niespodzianka dla mnie. Akurat tak wyszło, że Dominik chciał mi wysłać jakieś figurki, których jeszcze nie mam w kolekcji, też z nowych gatunków zwierząt, także do tego to tak wyszło, ale pamiętajcie, że Wy możecie wysyłać co akurat chcecie. Także serdecznie zapraszam Was do kontaktu, bo każda paczka zostanie przeze mnie otworzona i nagrana na odcinku, także będzie też taka dla Was atrakcja, że możecie zobaczyć moją reakcję na daną rzecz w paczce i ogólnie na całą paczkę. Także teraz już się z Wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz dla aktywności i zasubskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych filmów na kanale. Do zobaczenia!